Siemano, witam serdecznie w kolejnym odcinku, ekscytującym odcinku. Dzisiaj przetestujemy sobie kolejny fabryczny rower elektryczny, ale nie byle jaki, słuchajcie. Ponieważ będzie to rower składany na bardzo małych kołach, który wejdzie mi idealnie do busa. Jeszcze kajak wezmę i w ogóle, by nie strzępić języka, <clears throat> pokażę Wam, co do mnie przyszło do testów. W zestawie dostajemy o multiurządzenie, zarąbista rzecz moim zdaniem, bo to się przydaje w różnych aspektach. Imbusy, klucz, pewnie wszystko, co jest potrzebne, żeby złożyć ten oto rower. No i miło mi w końcu zaprezentować Wam w normalnych warunkach rowerek. Jest to rower składany firmy D Y U model A pięć na czternastocalowych kołach. Jak dla mnie jest to świetna rzecz do mojego campervana. Składanie jego to czysta poezja. Na pokładzie mamy wyciąganą baterię. W moim przypadku jest to siedem i pół amperogodziny o napięciu czterdzieści osiem woltów, silnik trzysta pięćdziesiąt w tylnym kole. Bateria ta pozwala na przejechanie około sześćdziesięciu kilometrów. Rower waży dwadzieścia trzy kilogramy, a jego ładowność to sto dwadzieścia kilogramów. Siodełko bardzo wygodne z amortyzatorem.
O, tutaj, jak możecie zobaczyć, dodatkowe siedzenie dla niezbyt ciężkiego dziecka, ale jest. Bateria wyciągana, jak już mówiłem. W celu ułatwienia, słuchajcie, wyciągnięcia baterii, tutaj macie odchylane siodełko. Bateria po odłączeniu może zostać wyciągnięta i możemy sobie iść ją naładować gdziekolwiek chcemy. Cyk, fuch. Sam montaż też jest bardzo prosty i już siodełko w dół i już mamy gotowy rower do jazdy. Rower wyposażony jest w hamulce tarczowe mechaniczne, przód jak i tył. Rower wyposażony jest także w oświetlenie tylne, jak i przednie. Tylne światło ma też funkcję stopu, jak i lewej, jak i prawej klamki. Poprzez naciśnięcie zaczyna Wam mrugać z tyłu. Widzicie? Puszczę, nacisnę. Oświetlenie włączamy sobie tu. Mamy z przodu. No nie widać teraz, zaraz Wam pokażę w nocy, jak, się, jak to świeci, jak i z tyłu. Oczywiście teraz stop, jak naciśniemy, jest sygnalizowany mocniejszym pulsacją, pulsacją mocniejszego światła czerwonego. Fajna funkcja. Zwiększa to bezpieczeństwo roweru. Wyświetlacz jest taki prosty. Mamy trzy tryby do wyboru: Eco, Mid oraz Hard. To jest w zależności, jak chcecie się wspomagać. Jest tutaj zainstalowana manetka. Jak przekręcicie, jak to, to pojedziecie, tak jak w motorze, nie? Prędkościomierz. Ale to nie wszystko. Rower ma troszeczkę więcej elektroniki w sobie. Mamy tutaj pilota zdalnego sterowania, ponieważ ten rower jest wyposażony w alarm, który możemy aktywować w każdej chwili. Odblokowanie roweru, włączenie roweru. Poprzez naciśnięcie włącza Wam się rower. Macie tego pilota, na przykład ktoś ukradnie Wam ten rower, gdzie stara po prostu zablokujecie na kłódkę zamkniętą. W tym momencie każde ruszenie roweru, widzicie, uaktywnia alarm i miganie. Nawet delikatnie jak weźmiemy, widzicie? Już nie, nie da rady. Wyje cały czas. Mało tego, nie ruszycie pedałami, słuchajcie. Macie taką blokadę, że nie jesteście w stanie... O! Strasznie ciężko. Jest strasznie ciężko ruszyć. Jest zablokowany pedał, zobaczcie. O! Nie da rady. Dlatego uważam to za bardzo fajną funkcję antyzłodziejową. Teraz odblokujemy.
I zobaczcie, w tym momencie już mogę kręcić pedałami bez najmniejszego problemu. Niedługo przejdziemy do testów terenowych. Pokażę Wam, jak to działa w praktyce, jak gdzieś to ukradnie rower, pilotem naciśniecie, nie będzie mógł jechać dalej. Ale to wszystko Wam pokażę, jak i jazdy w nocy. A teraz najważniejsze, jak to się składa. Zobaczcie. Fajne w tym rowerze jest to, że ma szereg regulacji, między innymi właśnie regulacja kierownicy, wysokości kierownicy, słuchajcie, z taką fajną miarką. Tutaj sobie odpinamy i możecie sobie zapamiętać, zobaczcie, to jest maksimum, minimum, że nawet najmniejsze dziecko, jak i większy facet także znajdzie swoje, swoją pozycję. Mamy także regulację obrotu samej kierownicy w ten oto sposób. Możemy wszystko sobie dostosować bez rozkręcania. Jak i oczywiście siodełko, naturalna sprawa. Wyżej, niżej, jak kto lubi, jak kto woli. No i teraz samo składanie. Aby złożyć kierownicę, trzeba tutaj taką blokadkę pociągnąć do góry. Oto. I odhaczyć takie cięgno czy coś i składamy sobie w ten oto sposób. Ale zanim to zrobimy, najpierw pokażę Wam także, że pedały się składają. Tutaj musimy nacisnąć w ten oto sposób, odciągnąć i o, pyk. Pedał mamy złożony jeden, to samo drugi. Odciągamy i składamy. O, i mamy złożone pedały, już zajmują mniej miejsca. To samo siodełko obniżamy w dół. O, tak samo tutaj jest blokada samego złożenia. Odhaczamy zabezpieczenie i pociągamy tą dźwignię i już jest zluzowany. No i teraz samo składanie, jak już mówiłem. Tutaj mamy zwolnioną blokadę. Schowajmy nóżkę, która też nóżka, nóżka też jest regulowana, żeby nie było. No i teraz po odblokowaniu tego sykwu i mamy rower złożony. Prosta sprawa, a samo rozkładanie? Odwrotne czynności. Najlepiej sobie najpierw rozłożyć kierownicę. Cyk. Naciskamy tu blokadę. Cyk. Blokadę tu, blokadę tu. I rower już mamy rozłożony, nóżkę. Pedałek jeden, pedałek drugi. Cyk. Siodełko do góry. O! I rower gotowy do jazdy. Możemy odjeżdżać. Rower oczywiście ma pełne zawieszenie amortyzowane. Z przodu jest widelec, który świetnie sobie radzi na wybojach. A z tyłu mamy amortyzowaną sztycę tutaj, taką mechaniczną, która także świetnie sobie radzi, aczkolwiek jest wyczuwalna ta praca tego siodełka. Ale jak wjedziecie w dziurę, czy jakiś zahaczycie korzeń, nie idzie to po krzyżu. Niech nie zwodzi Was myśl, że ten rower jest malutki i taki chłop jak ja, który wygląda jak Ten niedźwiadek, wiecie, w bajce Madagaskar <laughs> na rowerku, ten co tak zapierdzielał mały, że ten rower się nie nadaje. Zobaczycie, że się nadaje. Pokażę wam testy terenowe, jak to świetnie sobie, kurde, radzi. Aha! Jeszcze nie pokazałem wam dzwoneczka. Dzwoneczek mamy elektroniczny. Włączam światło i pędzę.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as
Świetna zabawa, naprawdę. Ten rower daje taką frajdę z jazdy, że Jezus Maria Józef. Ten rower przypomina mi hulajnogę z siodełkiem. Jeszcze ta amortyzacja. Sztyca amortyzowana oraz widelec przedni robią tak rewelacyjną robotę, że wjedziecie nawet w największą dziurę i te siedzenie pracuje. Spójrzcie, jak fajnie. Naprawdę tutaj działa bardzo fajnie. I mówię, jak wpadniecie w dziurę, jest trzyż i nie ma tego na kręgosłupie. Jest po prostu rewelacja. Ło, patrzcie, jak się wyrwał spod kół. <laughs> Dobra, to był falstart. Lecimy dalej. Rower, słuchajcie, dzięki tym malutkim kółeczkom jest niewiarygodnie zwrotny. Naprawdę fajnie się zawraca, zobaczcie, nawet w jednym miejscu. O. Zawracanie tym rowerem to jest po prostu rewelacja, zobaczcie. Można takie kółeczka kręcić małe. A hamulce tarczowe robią wielką robotę, naprawdę działają bardzo fajnie. Mimo że to są mechaniczne, nie hydrauliczne. Go, jedziemy! Powiem wam, że trochę jeździłem też hulajnogami. Jak wiecie, one mają koła bardzo malutkie, osiem cali, dziewięć, dziesięć cali. Tutaj mamy czternaście cali, kółka niewiele większe, ale ta amortyzacja pod sztycą, pod siodełkiem i przód amortyzowany robi naprawdę rewelacyjną robotę. On jest, zobaczcie, tak fajnie, o, pracuje to. Jest idealnie wyważony. Ja ważę prawie sto kilo. Ja ważę prawie sto kilogramów i ten rower jak dla mnie jest idealnie wyważony, jeżeli chodzi o zawieszenie. Jest po prostu rewelka. Sam rower uruchamiamy z pilota. Mamy tu na pilocie kłódka otwarta. Wtedy rower możemy sobie prowadzić normalnie. Mamy też kłódkę zablokowany. I teraz mamy właśnie blokadę tych kół. O, jak alarm się włączy, mamy zablokowane koła, nie? Mamy tutaj funkcję też przywołania, taki głośniczek.
Szukamy, gdzie jest rower na przykład, nie? A żeby go włączyć, trzeba tutaj nacisnąć przycisk ten, tego pioruna. Dwa razy. I wtedy rower nam się włącza. No to maneta i jedziemy. Nastawmy sobie na mid i możemy jechać. Powiem Wam, że tak jadąc prędkością osiemnaście dziewiętnaście na godzinę już jest wystarczająco. Już wszędzie dojedziemy. Rowerek wspina się fajnie na góreczki. Wszystko jest ergonomicznie fajnie zrobione. Wyświetlacz, jaki tutaj mamy, pokazuje nam wszelkie potrzebne dane. Stopień wspomagania, jak już wspominałem, są trzy stopnie: Eco, Mid i High, H, czyli najwyższy stopień. Ja sobie jeżdżę zawsze na mid. Powiem Wam, że już trochę przejeździłem nad tym rowerem i powiem Wam, że pozycja jest wygodna, kręgosłup nie boli. Całkiem, całkiem znośnie. D Y U A pięć jest takim kompromisem pomiędzy hulajnogą a rowerem zwykłym. Ma zalety hulajnogi, bo jest bardzo mały. Plusem wyróżniającym od hulajnogi jest właśnie to siedzenie. Siedzenie i większe koła. Do miasta nadaje się idealnie, po prostu wręcz idealnie. Jak do miasta, wręcz idealnie. Sam zastanawiam się, czy by do pracy nie jeździć tym motorowerkiem, bo naprawdę, naprawdę, naprawdę warto. Tutaj jak przytrzymamy manetkę powyżej chyba siedmiu sekund, o, zaczyna nam migać mid, puszczamy i manetka działa nam w trybie manetka. Rower działa nam, ma ten tempomat po prostu. Tak go uruchamiamy i w tej chwili jadę sobie piętnaście na godzinę, już nie pedałując, zobaczcie. O, nóżki luzem sobie latają. Teraz naciśnięcie hamulca. Tak jest, wyłączyło ten, ten tempomat. A teraz sprawdźmy, jaka będzie najmniejsza wartość dla tempomatu. Jadę osiem na godzinę, zobaczymy, czy się włączy. Tak jest. Włączył się i rower próbuje sam jechać z tą małą zadaną prędkością. Zobaczcie. <laughs> Fajne to jest, kurde, podoba mi się. Musicie manetkę trzymać stabilnie przez kilka sekund, aż zacznie migać stopień O. Stopień wspomagania, jak tutaj są te trzy Eco, Mid i High. Jak zacznie Wam migać, to wtedy znaczy, że tempomat jest aktywowany. No i sobie lecę czternaście na godzinę. Tempomat nie jest wyłączony podczas pedałowania. To jest to, o czym ja mówiłem w którymś tam odcinku o innym rowerze, że przydałaby się taka funkcja, że właśnie tempomat nie jest rozłączany w momencie pedałowania. Wtedy on zapamiętuje prędkość, a gdy ma ciężej albo chcecie szybciej na przykład wyprzedzić, przypedałujecie sobie i wyprzedzacie na przykład i wraca do, do prędkości. Działa identycznie jak w samochodzie, przynajmniej u mnie.
A widzicie tą górę tam przede mną? Teraz widać, nie? Ten asfalt. Zobaczcie, jak tam jest stromo. Zobaczymy, jak sobie poradzi z podjazdem. No, dość ostro tam jest. Tryb mid, manetka. Lecimy pod tą górę. To jest start. No wjeżdża, słuchajcie. Ale trzeba będzie pomóc nogami, coś czuję. Chociaż może. Nie, słuchajcie, wjeżdża na samej manetce. Bez niczego. Bez pedałowania. Wjechał. Oczywiście nie doświadczymy tutaj rekuperacji ze, ze względu na rodzaj silnika, jaki tu zastosowany jest. No hamulce, hamulce spoko. Hamulce całkiem spoko, tar, tar, tarczóweczki. Dobra, teraz spróbujmy pedałując podjechać. No pedałując to na pewno podjadę na mid. No, ciężko jest. Na mid jest ciężko. Zaraz spróbujemy na high. Mam nastawione na high. Dobra, próbujemy. Rozpędzę delikatnie manetką i pedałujemy. Czy będzie lżej? Nie no, zdecydowanie lżej idzie. Idzie zdecydowanie lżej, czyli te trzy, trzy stopnie wspomagania to nie tylko stopnie prędkości, ale również i mocy. Bo wiecie, może być i tak, i tak, w zależności od sterownika, ale tu właśnie tak jest, jak mówię. Im wyższy stopień, tym większa moc i większa prędkość roweru. Powiem wam, że lampa bardzo fajnie oświetla. Można powiedzieć, że to taki, wychodzi taki efekt pływania, że jak skręcimy na przykład w prawo, o, to jest takie z opóźnieniem. Musielibyście zobaczyć kierownicę, niestety nie widać. Czekajcie, światło włączę tutaj. A to dlatego, że światło, jak widzicie, jest zamocowane tu na ramie i one nie skręca się razem z kierownicą. Jedziemy. Ja skręcam tu. To światło dopiero, tak widzicie, podąża za jakiś czas, ale to jest tylko, wiecie. Ale no kamera trochę zaciemnia, ale tu gdzie jadę, słuchajcie, jest totalnie ciemno i dla mnie jest jasno. Wam się może wydawać, że to taki trójkąt, wy-, o Jezus, że to taki trójkąt wycięty jest. No i po części macie rację, ale wierzcie mi, że te pole jest bardzo duże i wszystko widać. Bardzo solidne oświetlenie. Jak dla mnie bomba. A zobaczcie, jak tak pływa, widzicie? Jak delikatnie ruszam kierownicą, To światło dopiero podąża później. Jest to kwestia do przyzwyczajenia, ale światełko jest bardzo jasne. Zobaczcie, ja stoję no, z dobre dziesięć metrów od auta, jak ładnie widać drogę przed nami. Naprawdę, wierzcie mi, jest dużo jaśniej w rzeczywistości. Zobaczcie, rower z tyłu naprawdę ładnie jest widać. Lampa jest dosyć silna. Dodatkowo naciśniemy teraz właśnie ten stop. O, to zaczyna nam migać, nie? A jak włączę oświetlenie, to każde naciśnięcie też. O. Teraz rower ujeżdżają moje dzieci. Adam, Maja. Syn nie lubi elektryków, ale zaczął tym jeździć i mu się tak spodobało jak cholera.
Tak się nie tak szybko.
A teraz wam pokażę zastosowanie tego tu, siodełka. Maja, proszę. Patrzcie, jaka wytrzymałość. Tylko oczywiście nie ma gdzie trzymać nóg. Można jechać. Można zapierdzielać we dwójkę. Ale widzicie, jak wytrzymały jest ten rower? Naprawdę świetna zabawka. Powiedzmy, taki hultaj ukradł mi rower i ucieka. Patrzcie, to ja tylko zrobię jedną, jedną rzecz. Ty złodzieju, zabrałeś mi rower. Patrzcie, naciskam. Chwila. Patrzcie na to. No uciekaj, uciekaj, próbuj uciekać. No jedź, próbuj uciekać. Gonisz go? Nie daje rady. Dzięki blokadzie kół nie dasz rady. No spróbuj. Pokaż, że nie kłamię. Naciskaj z całej siły. Ile wlezie. Dawaj manetkę. Dopóki nie odblokujemy tego roweru tym oto przyciskiem, o, pyk. Spróbuj teraz. Manetkę naciśnij. I znowu ukradł mi rower, patrzcie, pyk. Chwila, musimy poczekać, aż alarm zacznie wyć i rower automatycznie staje. Rewelacyjna sprawa. A teraz przedstawimy wam prawdziwe kino akcji. Stój!
I tak to właśnie wygląda. Próba kradzieży roweru, chociaż aktorzy, amatorzy, aktorzy, tak jak ja zresztą, <laughs> nie zagrali profesjonalnie tak, jakbym chciał, <laughs> ale nieważne, o to mi właśnie chodziło, żeby wam pokazać, jak taka sytuacja może wyglądać. W prawdziwym życiu wyglądałoby to na pewno bardziej dramatycznie, oby się nigdy to nikomu nie przydarzyło. Ale widzicie, jest możliwość odzyskania roweru po kradzieży. No i dobra, pokażę wam, słuchajcie, jak ten rower pakuje się do, do samochodu, jak mało miejsca zajmuje, choć brzmi to śmiesznie, pakując taki mały rower do busa, nie? No ale dobra, utrudnię tę sprawę, otworzę jedno skrzydełko i teraz popatrzcie, jak to wygląda. Oczywiście do normalnego samochodu, normalnego, ten też jest normalny, ale mówię do takiego kombi, zwykłego sedana, też go wpakujecie. Patrzcie, jak mało miejsca zajmuje. Siodełko w dół, kierownica. Przepraszam, najpierw pedały składamy. O, kierownicę już możemy złożyć. O, odblokowujemy ramę, cykwu, nóżka i składamy. I proszę bardzo, taki mały wkładamy do każdego bagażnika, słuchajcie, patrzcie. I tak oto mało miejsca zajmuje. Gwarantuję wam, o, lampa się pali. <laughs> Gwarantuję wam, że zmieści się do nawet do takiego auta, jakie miałem, Twingo. Także widzicie, rower D Y U A pięć to świetna zabawa dla całej rodziny. Dla starego konia takiego jak ja, na dojazdy do pracy wyśmienita sprawa. Dla dzieciaka na dojazdy do szkoły. Czy chociażby wypad na miasto, nawet poza miasto. Zobaczcie, jesteśmy na drodze szutrowej. Po lesie też się da jeździć dzięki wspaniałej amortyzacji przedniego widelca oraz sztycy amortyzowanej. Siodełko jest naprawdę wygodne. Fajnie ci się siedzi?
Tak.
Nie wbija się w dupsko, tak jak w rowerach, wiecie, takie cieniutkie, kurcze. Ja muszę mieć szerokie siodło, tu takie jest. Ja z tego roweru jestem naprawdę mega zadowolony. Jeżeli chcecie kupić tak wspaniałą, fajną, składaną maszynkę, to link oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. Zachęcam, bo naprawdę warto. Jedź, Adam, jedź, jedź, śmiało, jedź, jedź, Bieszczady, tak jest.
To ja jadę, ja, jadę w, w Bieszczady jadę.
Nara.